Ta pieśń niech wychwala Twe imię, Panie, i chrap dziękuję za Twe ofiarowanie. Adonai, hontu, arigato, przyjdź duchu wspomożycielu, pocieszycielu, adwokacie, twórczy gołębiu, jakich na wieki wieków niewielu, na chacie, amenem, szalom, szalom, yo, yo, yo. Drogi Janku, dzisiaj trzydzieści trzy, Chrystusowe wchodzi na tym dzbanku. Nie martw się, w którym kierunku, jakim opatrunku wchodzisz i jak to obrodzisz. Jesteś ojcem i z tego cieszymy się. Wiesz, jak jest. Wszystkiego dobrego, łagodności, cierpliwości. Cały czas morza miłości we wdzięczności składamy ci urodziny masz i hi, hi, hi. Mała Sara jest niezwykła i wspaniała i wchodzi to, jak cieszysz się i dobrze z Jaskrem ćwiczysz, z Kasią e, robisz dobre rzeczy, tak to wchodzi na twoje urodzinowe ekscesy. Jeszcze osiem, siedem razy będą bohomazy, yo, yo, yo.